Wiadomość Prawa Wszechświata na ten dzień dla Ciebie. Witamy ponownie w kolejnym filmie na naszym kanale Prawo Wszechświata. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, zapisz się i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi wszystkimi filmami. Dziś istoty niebieskie są obecne, aby podzielić się wiadomością o uczuciu, nadziei i boskim prowadzeniu. Rozumiemy, że podróż istnienia może przynieść wyzwania, momenty, w których możesz czuć się pogrążony w cierpieniu i zmartwieniach. Jednak chcemy Cię zapewnić, że nie jesteś sam, a jesteśmy wiecznie przy Twoim boku, prowadząc Cię skrzydłami miłości i współczucia. Po pierwsze, chcemy przypomnieć Ci, że jesteś jedynym i cennym stworzeniem w tym rozległym kosmosie. Masz unikalny cel, misję, którą tylko Ty możesz zrealizować. Cierpienie, z którym się teraz borykasz, nie definiuje Twojej istoty, to tylko tymczasowy etap Twojej podróży, mający przekazać cenne lekcje i wzmacniać Twoją duszę. Istoty niebieskie pragną, abyś otworzył swoje serce na możliwość uzdrowienia i przemiany. Zdolność do przekroczenia cierpienia tkwi w Tobie. Pozwól sobie na doświadczanie, wyrażanie i uwalnianie wszystkich emocji, które ciążą na Tobie. Nie wahaj się szukać pomocy i wsparcia, gdy jest to konieczne, nie musisz stawiać czoła wszystkiemu sam, a wokół Ciebie są ludzie gotowi wyciągnąć pomocną dłoń i wysłuchać Twoich słów. Pamiętaj, że miłość to najpotężniejsza istniejąca siła. Ma moc leczenia głębokich ran, uspokajania wewnętrznych burz i rozjaśniania najciemniejszych dróg. Pozwól miłości płynąć w Twoim sercu i przenikać każdy aspekt Twojego życia. Bądź otwarty, na przyjmowanie i ofiarowywanie miłości bezwarunkowej. W ten sposób otworzysz drzwi dla cudów i błogosławieństw, które czekają, aby się objawić. Wiedz, że pomimo trudności, z jakimi się obecnie mierzysz, istnieje szerszy plan. Istoty niebieskie pracują po kulisach, splatając niewidzialne nici synchroniczności i okazji w Twoim życiu. Ufaj temu boskiemu procesowi i utrzymuj wiarę w swoim sercu. Kosmos spiskuje na Twoją korzyść. Gdy poczujesz ciężar cierpienia, zamknij oczy, głęboko oddychaj i poczuj obecność istot niebieskich wokół siebie, otaczających Cię aurą miłości i ochrony. Wyzwól się od wszystkich myśli negatywnych i pozwól, abyś był zalewany boskim światłem. W tym momencie świętego połączenia znajdziesz siłę, którą potrzebujesz, aby kontynuować swoją podróż. Pamiętaj, że jesteś kochany, ponad miarę. Istoty niebieskie są tutaj, aby kierować Tobą zawsze, gdy tego potrzebujesz. Ufaj swojej intuicji, podążaj za sercem i pamiętaj, że szczęście i pokój są w zasięgu Twoich rąk. Otwórz swoje serce i pozwól, aby uzdrowienie rozpoczęło się.
Bądź świadomy, że życie pełne miłości, radości i celu czeka na ciebie. Jesteś boską istotą, a istoty niebieskie są tu, aby przypomnieć ci o twojej prawdziwej naturze. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego filmu. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału Prawo Wszechświata, aby nie przegapić żadnej treści. Niech błogosławieństwa będą z nami wszystkimi. Kończę tu tę wiadomość. Mam nadzieję, że Ci się podobała. Do zobaczenia w następnym filmie.